Witam serdecznie. Subaru nie jest marką znaną z rozpieszczania klientów. Surowe, samurajskie podejście i ograniczony wybór teoretycznie sprawia, że niemiecka konkurencja wydaje się być bardziej zorganizowana. Z drugiej strony solidność i przyjemność z jazdy potrafi podbić serce niejednego kierowcy. Tak może być właśnie z Subaru Levorgiem, nowym modelem, który się pojawił na naszym rynku. Ograniczony wybór, o tak, jeden silnik, jedna skrzynia i niewielka liczba opcji wyposażenia. Z drugiej strony solidność, jak to w Subaru, a przyjemność z jazdy, no cóż, sprawdźmy to. Na początek zastanówmy się, czym właściwie jest Subaru Levorg. Jeśli patrzymy na ten samochód od przodu, to do słupka B widzimy, no użyjmy nazwy bliższej sercu, imprezę. Dopiero od słupka B do tyłu widzimy inny rodzaj nadwozia, bagażnik, kombi, więc mamy tu samochód, który według Subaru przyszedł na rynek, aby uzupełnić lukę między segmentami, no właśnie WRX STI, czy tam WRX, a Outbackiem, czyli mamy tu tak naprawdę następcę samochodu, którego już od pewnego czasu nie ma niestety na naszym rynku, czyli Legacy Kombi. Zresztą stąd się bierze nazwa Levorg, to Le jak Legacy, Vo jak Evolution, Legacy Evolution i jest trzecie słowo, z którego były pożyczone litery R i G. Szczerze powiedziawszy, tam wielkiego sensu dla mnie to nie miało, więc zapomniałem. W każdym razie Levorg to jest następca, ewolucja Legacy w wersji kombi. Tak jak wspomniałem, z przodu ten samochód wygląda jak WRX STI, zresztą widzimy tu charakterystyczny wielki wlot powietrza. Zresztą cały samochód jest zbudowany na płycie WRX STI, więc to już do czegoś zobowiązuje. Tu z tyłu natomiast no, bezpośrednie porównanie do Legacy w wersji kombi każe mi powiedzieć, że to jest co najmniej godny następca, a chyba nawet ładniejszy niż Legacy z tamtych lat. Także moim zdaniem tutaj designerzy dobrze się wstrzelili w gusta dzisiejszego rynku. Chociaż jeszcze, jeśli chodzi o designerów, chcę powiedzieć, że Prezentacja tak zwanego koncepcyjnego Levorga odbyła się relatywnie niedawno, nie wiem, z rok temu. I dzisiaj mamy auto seryjne, które wygląda praktycznie tak samo, więc nie wiem, czy to designerzy są tak bardzo ostrożni i nie chcieli zaszaleć, czy też może księgowi w Subaru zaszaleli i postanowili skopiować koncepcyjne auto i wypuścić go na drodze praktycznie w wersji 1 do 1. Czy można tu znaleźć jakieś minusy? Szczerze powiedziawszy, patrzyłem na to krytycznym okiem i widzę tu tak naprawdę wszystko, co takie dynamicznie wyglądające auto powinno mieć. Odpowiednie przetłoczenia, jakieś takie załamania tutaj schodzące do tylnych drzwi, ładnie też ukształtowany tył i ten plecak z tyłu wcale nie wygląda ociężale. Moim zdaniem ten samochód naprawdę całkiem harmonijnie został skrojony. Jest tylko jeden detal, który mnie denerwuje, właściwie nie wiem, po co on tu jest, to jest ta listwa, chromowana listwa na dole linii okien. Popatrzcie, ona jest tutaj jakby doklejona, jakby doczepiona na siłę. Tu jest fragment, gdzie brakuje tej listwy, tu za słupkiem C w ogóle jej nie ma, więc nie wiem dlaczego albo nie poszła na całość, albo w ogóle stąd nie zniknęła. W każdym razie jest i moim zdaniem, jeśli już patrzymy na to bardzo krytycznie, to tego bym nie chciał. Poza tym, moim zdaniem, wszystko jest ok. Oferta silnikowa, można by powiedzieć, że nie istnieje, bo do wyboru mamy tylko jeden silnik, tylko jedną skrzynię biegów i tylko jeden napęd, oczywiście na 4 koła. Silnik to benzyna o pojemności 1.6, turbo doładowana, maksymalna moc 170 koni, dostępna przy 4800 obrotów na minutę, 250 Nm dostępnych szeroko od 1800 do 4800 obrotów na minutę. Maksymalna prędkość 210 na godzinę, do setki czekamy 8,9 sekundy. Jeśli chodzi o średnie spalanie, to podobno ma wyjść 7 litrów średnio, 6 litrów w trasie i niewiele ponad 8 w mieście. Co oznacza, że przy pełnym baku, a bak ma 60 litrów pojemności, zajedziemy w trasie ponad 800 km. We wnętrzu Levorga panuje klimat typowy dla Subaru, jest elegancko, miejscami nowocześnie, miejscami tak staromodnie i to wszystko się jakoś łączy w jedną całość. I ja tutaj się odnajduję bez problemu. Może powiem o pierwszej rzeczy, która mi się najbardziej podoba, to jest kierownica. Ona jest taka spłaszczona u dołu, gruba, mięsista i przyładowana dosyć mocno przyciskami, tak przynajmniej się wydaje na pierwszy rzut oka. Da się w tym wszystkim połapać, ale przed chwilą szybko przeliczyłem wszystkie możliwości, wszystkie przyciski. Okazało się, że tych przycisków tu jest 21, czyli znacznie więcej niż choćby tu na środkowym ekranie, gdzie mamy wszystkie przyciski dotykowe i to jest przykład na to, że mamy tu bardzo nowoczesne rozwiązanie. Większość funkcji zaszytych jest tu pod dotykowym ekranem. Wyżej widzimy jeszcze jeden ekran z komputerem pokładowym takim dodatkowym, gdzie mamy średnie spalanie, mamy wykres spalania, mamy rozkład tutaj momentu obrotowego między poszczególne koła, czy też ciśnienie doładowania, więc ten zestaw różnego rodzaju informacji jest całkiem ciekawy i przydatny. Ale też wspomniałem o takich klasycznych, staromodnych rozwiązaniach, tak jak choćby na przykład przyciski do włączenia podgrzewania poszczególnych foteli. No to jest szczyt staromodności, gdzieś tam odnalezienie na starej, zakurzonej półce starych przycisków, które należało jeszcze wykorzystać, więc zostały tu akurat wykorzystane. Jeśli chodzi o dobór materiałów wykończeniowych, to popatrzcie sami, tu mamy miękkie tworzywo, tu na daszku również mamy miękkie tworzywo, tutaj wyżej również mamy, tutaj mamy chyba skórę nawet i przeszycie takim charakterystycznym niebieskim kolorze. Na drzwiach również mamy dosyć miękkie tworzywo, po lewej stronie podłokietnik całkiem sporo pianki. Jeśli chodzi o solidność montażu, to rozwiązanie jest bardzo proste, nic nie będzie skrzypiało, jeśli będzie dość elastyczne, a więc to się, jak widać, odkształca delikatnie, ale nie wydaje kompletnie żadnych dźwięków. Możemy też zajrzeć tu do schowków, widzimy tu miejsce na butelkę, więc również od strony praktycznej wszystko jest w najlepszym porządku. Miejsce na telefon komórkowy całkiem zresztą spore, znajduje się tutaj, zmieści się każdy tam pewnie większy nawet telefon. Mamy tu też wyjście USB, tu jest również wyjście 12 V. Tutaj wszystko również jest jak najbardziej mięciutkie. Tu po prawej stronie, tu gdzie kolano przynajmniej dwumetrowca styka się dosyć intensywnie z plastikiem, tu jest również mięciutko. Wszędzie są znów te przeszycie, jak widać, charakterystyczne niebieskie. Parę przycisków jest tutaj po prawej stronie. Mamy tu też miejsce, jak widać, na kubeczki z jakimś takim gumowym elementem, który ma to wszystko zatrzymać. Oprócz tego regulujemy podłokietnik. Podłokietnik zresztą też jest bardzo komfortowy. Pod podłokietnikiem znajdujemy kolejny zestaw źródła, jak widać, prądu, a więc mamy kolejne dwa wyjścia USB i kolejne wyjście 12 V. W sumie, więc w tym samochodzie, jak teraz patrzę, mamy aż 5 wyjść USB, dwa tu, dwa jeszcze z tyłu i jedno tutaj z przodu, więc jest całkiem sporo. Tu mamy bardzo ładną listwę przed pasażerem. Nie dość, że jest taki jakby wzór karbonowy, do tego jeszcze tutaj wprasowana taka chromowana listewka. Zajrzyjmy jeszcze może do schowka. No nie jest zbyt pojemna, ale to chyba na pierwszy rzut oka, bo jak wyciągniemy tą grubą, opasłą książkę serwisową, to już jest trochę lepiej. Znów się zrobiło trochę gorzej. No i możemy jeszcze spojrzeć tu do góry. Tu znajdujemy, jak widać, podświetlenie jest, niestety nie jest jakieś LEDowe, ale wszystko w porządku. Tu mamy regulację otwierania, zamykania okna dachowego, jak widać, czy też Nie, tego już nie otwieramy elektrycznie, tylko odsuwamy i zasuwamy ręcznie. Podsumowując, czuję się jak w Subaru, prawda? Są rozwiązania nowoczesne, są rozwiązania eleganckie, są też rozwiązania trochę przestarzałe, tak jak choćby resetowanie licznika zużycia paliwa, które nie jest możliwe w taki klasyczny sposób, tylko musimy zresetować licznik przebiegu dziennego tutaj odpowiednim przyciskiem i dopiero wtedy resetuje nam się zużycie paliwa. Więc są, tak jak mówię, jest to taki miks epok, ale zdecydowanie, tak jak ostatnio zresztą, kiedy testowałem Outbacka, powiedziałem, że jeśli chodzi o nowoczesne rozwiązania, o coś przełączyłem, zaczyna mi chodzić przed oczami. Jeśli chodzi o nowoczesne rozwiązanie, szczególnie tutaj na tym systemie multimedialnym, to widzimy tu duży postęp i szczerze powiedziawszy, jeśli przynajmniej chodzi o ten fragment, to tutaj Subaru w niczym nie ustępuje europejskiej konkurencji, a pozostałe elementy są już takie może mniej takie awangardowe, czy może nowoczesne, ale zachowują ten duch, ten klimat Subaru, co mi osobiście bardzo odpowiada. Miejsce dla dwumetrowca wewnątrz Levorga jest w sam raz. Nad głową mam dosłownie pół centymetra wolnej przestrzeni, włosami już dotykam podsufitki, chociaż trzeba wziąć pod uwagę, że tu mamy okno dachowe, które parę centymetrów na wysokość zabiera. Fotel jest w tej chwili obniżony maksymalnie w dół, możemy go wyregulować na wysokość osobno przód, osobno tył, oprócz tego oczywiście regulacja przód, tył i kąt pochylenia oparcia. Oprócz tego warto tu zwrócić uwagę na zagłówek, który reguluje się w dosyć szerokim zakresie i mamy tu jeszcze taką dodatkową regulację pochylenie zagłówka, które również może się niektórym osobom przydać. Regulacja kierownicy również w dwóch płaszczyznach, chociaż zakres regulacji jest trochę mniejszy niż bym się spodziewał, szczególnie jeśli chodzi o regulację no właśnie osiową. Chociaż to jest kwestia tego, że on nie wchodzi tak głęboko, jakbym się spodziewał. Dla mnie, dla dwumetrowca bardziej istotna jest wersja, jak blisko on potrafi mi tą kierownicę wysunąć i tu akurat z tym problemu nie mam. Jak widać, bez problemu zajmuje poprawne miejsce za kierownicą. Jeszcze jedna uwaga, mianowicie jest po prawej stronie podłokietnik i jest on regulowany, ale jak wysuniemy go maksymalnie do przodu, to kiedy trzymam rękę na kierownicy, to mój łokieć jeszcze do tego podłokietnika nie sięga, co każe zadać pytanie, po co to jest? No chyba tylko do takiej jazdy. Z tyłu dwumetrowiec za dwumetrowcem nie będzie miał łatwego życia, bo miejsce na nogi jest jak na lekarstwo. Być może dlatego, że te fotele są bardzo rozbudowane i zajmują sporo miejsca. Nawiasem mówiąc, siedząc z przodu zapomniałem powiedzieć, że fotele są fantastycznie, bardzo wygodne, mają bardzo wyraźne podparcie boczne i świetnie trzymają w zakrętach. Zresztą ładnie też wyglądają, ale wróćmy tutaj do tyłu. I tu jest tak, jak widać, jakbym bardzo chciał się wcisnąć, to dam radę i szczerze mówiąc niewiele to wnosi, bo nie wytrzymam tu zbyt długo, ale przy okazji zauważam, że miejsca na stopy pod fotelami jest dość, więc jeśli ktoś by miał 1,90 m, to myślę, że to doceni. Nad głową za to miejsce jest dokładnie tyle samo, co w przypadku miejsca kierowcy, czyli dotykam głową podsufitki, ale generalnie się mieszczę, więc Tu w tym wymiarze jest odrobinę lepiej. Teraz przesiadam się na prawą stronę. Tutaj fotel mam delikatnie przesunięty do przodu i popatrzcie, tu w tej wersji już siedzę bez najmniejszego problemu. Także to jest kwestia wzrostu kierowcy, a właściwie w tym przypadku pasażera. Co tu możemy znaleźć? No, przesiadając się na prawą stronę, musiałem pokonać taki całkiem wyraźny tunel środkowy. Jak widać, mamy tu i wysoki, i szeroki. Trzeba to mieć na uwadze. Jeśli chodzi o różnego rodzaju schowki, to mamy tu spory schowek za jednym fotelem, za drugim fotelem, również w drzwiach jest wystarczający na takiej średniej wielkości butelkę. Oprócz tego mamy tu miejsca na kubeczki w podłokietniku. Podłokietnik jest, jak widać, miękki, komfortowy. To wszystko zresztą jest tak ładnie ozdobione, udekorowane jakąś ramką chromowaną. Tutaj mamy taki polerowany, lakierowany plastik. To wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze. Popatrzcie na różnicę, na zakres regulacji zagłówków. To jest najwyższa pozycja, to jest najniższa pozycja. Mocowanie Isofix są na skrajnych miejscach na kanapie. Są pod takimi specjalnymi klapkami, jak widać, schowane ładnie. Co jeszcze? Można wspomnieć też o światełkach nad głową. Tu mamy osobne światełko na prawą stronę i na lewą stronę. No i tu na środku widzimy dwa gniazda USB, a więc możemy ładować nasze telefony komórkowe. Niestety nie możemy się w żaden sposób schłodzić ani ogrzać, dlatego że nie widzę tu nawiewów ani na środku, ani niestety na słupkach B. Warto też dodać, że kąt pochylenia oparcia tylnej kanapy możemy wyregulować dokładnie w takim zakresie, jak widać tu na przykładzie. Tu mamy stosowny taki uchwyt i po jego podniesieniu, jak widać, siedzenia ustawiają się bardziej pionowo. Możemy też docisnąć i ustawić tak właśnie do leżenia, do spania. A więc samochód, pod warunkiem, że kierowca i pasażer nie mają 2 metrów, może służyć również na takie komfortowe, długie trasy. Zajrzyjmy teraz do bagażnika, który jest oczywiście gwoździem programu w tym modelu. I tak, Subaru obiecuje, że ten bagażnik pomieści 522 litry pojemności i oceniając go tak na oko, można by dojść do wniosku, że w porównaniu z Golfem, który rzeczywiście w papierach pokazuje znacznie mniejszą liczbę, jest bardziej pojemny, przynajmniej ze względu na dłuższą podłogę bagażnika. Natomiast jeśli chodzi o wysokość tego bagażnika, to jest on moim zdaniem dosyć niski, chociaż z drugiej strony możemy zajrzeć niżej i tu widzimy, o, krecik. Mateusz, twoje? A widocznie kogoś się zamurowanie zatkało, kiedy zobaczył ten samochód, więc potrzebny był kret. Okej, w każdym razie tu mamy całkiem sporo jeszcze miejsca. Możemy go zresztą, jak widać, aranżować tu na różne sposoby. Przy okazji widzimy tu niestety zestaw naprawczy, co oznacza nie mniej, nie więcej, że nie mamy tu koła dojazdowego. Przy okazji również po urwaniu tego fragmentu widzimy tu też odpowiedni charakterystyczny kształt, który oznacza, że w tym samochodzie mamy gdzie schować roletę po jej wymontowaniu.
Więc 522, może więcej niż w Golfie, ale czy aż 522? My to zaraz zmierzymy wszystko metrówką i w części technicznej dowiecie się, ile wyszło z naszych obliczeń. Oprócz tego mamy tu schoweczek, jeden po prawej, drugi taki sam po lewej stronie. Widzimy tutaj światełko po lewej stronie, widzimy też całkiem praktyczne haczyki po obu stronach. Popatrzcie, o taki. I uwaga, sposób na składanie oparć tylnej kanapy, bardzo łatwy i jak widać nie zawsze działający, jeśli wysuniemy <laughs> zagłówki na maksymalną wysokość. Sprawdźmy, czy to zadziała po prawej stronie. No i teraz wszystko działa. Jak widać, nie mamy tu żadnego progu. Jak widać, oparcia złożyły się zupełnie horyzontalnie, więc mamy płaską podłogę i w ten sposób uzyskujemy podobno 1445 chyba litrów pojemności bagażnika, a więc staje się on całkiem pokaźny, jeśli chodzi o swoją wielkość. Spróbuję jeszcze wyciągnąć tutaj. O, bardzo łatwo się wyciąga roletę. Zwróćcie uwagę na to, że mamy tu jeszcze taki dodatkowy fragment, który zabezpiecza jakby przerwę pomiędzy roletą a ewentualnie przechylonymi trochę do przodu oparciami tylnej kanapy, a więc nawet takie niewielkie przestrzenie są odpowiednio przemyślane i zabezpieczone, żeby bagażnik był odizolowany od przedziału pasażerskiego i ewentualnie od ciekawskich oczu. Co jeszcze? No można by ponarzekać, że ta roleta jest zamykana w taki tradycyjny sposób, czyli nie mamy tu prowadnic, tylko musimy tu trafić w odpowiednie gniazda. Zwykle na to narzekałem, więc trudno, żebym teraz tego nie zrobił. Tak, trzeba trafiać. No i na koniec zamykanie. Tu jest wygodny uchwyt, trzaskamy i mamy. Oglądając parametry techniczne tego samochodu, ja nie byłem przekonany do niego, to od razu powiem. Dopiero kiedy miałem okazję przejechać się nim po raz pierwszy, doszedłem do wniosku, że to wszystko, co proponuje Subaru w Levorgu, to nie jest aż taki zły pomysł, że to jest, jak gdzieś tam widziałem w komentarzach, to jest takie ugrzecznione, rodzinne Subaru WRX STI i rzeczywiście tak ten samochód się prowadzi. Z jednej strony daje niesamowitą pewność, jak to w Subaru, jeśli chodzi o trakcję, jeśli chodzi o napęd na cztery koła, ale też jeśli chodzi o zachowanie tego samochodu w zakrętach, dlatego że auto jest co prawda dosyć szybkie, jeśli chodzi o reakcję elektroniki. Moim zdaniem elektronika tutaj reaguje zbyt wcześnie jak na możliwości zawieszenia. I tutaj jazda, no jedziemy na przykład teraz zupełnie pustą dwupasmówką, 60 na liczniku i robimy lewo, prawo. I szczerze powiedziawszy, zanim przejechałem na lewą stronę, Już miałem niestety interwencję gdzieś tutaj po prawej stronie, któreś koło zaczęło już hamować. Zupełnie niepotrzebne. Usłyszałem ten pisk opon. To był charakterystyczny pisk wszystkich <laughs> czterech opon, jak to w Subaru. I ja jestem przekonany, że to auto by sobie z tym poradziło, ale no, tak już to jest zestrojone, że cały samochód jest takim ugrzecznionym WRX-em STI, większym, bardziej praktycznym, ale też bardziej komfortowo zawieszonym, przy czym ten komfort nie przeszkadza nam podczas pokonywania ostrzejszych zakrętów, szczególnie długie łuki, czy jakieś takie zakręty, gdzie zmienia się charakterystyka tego zakrętu, czy na przykład zakręty, w których tak nonszalancko sobie zdejmujemy w połowie zakrętu nogę z gazu, pojawia się lekka, przyjemna nadsterowność, którą możemy sobie z dokładnością do milisekundy gasić teraz, albo może za chwilę, a może teraz kontra, a jeszcze nie, a zresztą samo sobie poradzi. I tak się tym samochodem jeździ. Czuję się nim, jakby się z nim po prostu zrosło. Ten samochód daje kierowcy, mimo że ma tylko 170 koni, mimo że nie ma jakichś cudownych, rakietowych przyspieszeń, to jednak daje kierowcy taką siłę, takie poczucie pełnej kontroli nad tym, co się z tym samochodem dzieje, bo on przekazuje mu i przez układ kierowniczy, który jest również jakby jednocześnie i precyzyjny, ale jednocześnie działa z takim pewnym komfortowym opóźnieniem. Na zasadzie nie każdy twój ruch musi pójść na drogę, spokojnie, nie jesteś w WRX STI, to jest Levorg, to jest coś, co jest bardziej rodzinne, więc trzeba się do niego troszkę przyzwyczaić, bo on nastraja na ostrą jazdę i ten lot powietrza na masce i tak dalej, ale po pierwsze bardzo płynne działanie skrzyni Lineartronic, która jest moim zdaniem jednym z lepszych rozwiązań, jeśli chodzi o jakby skrzynię tego typu, bo fantastycznie potrafi udawać zwykłą, klasyczną skrzynię, zmieniać biegi i tak dalej. Z drugiej strony optymalnie wykorzystuje jakby możliwości CVT, więc wybiera odpowiednie obroty. Zwykle po mieście się jeździ w okolicach 1000 do 2000 obrotów, gdzieś to tam pływa. Tego charakterystycznego, jednostajnego odgłosu silnika, dobra, nazywajmy to wyciem, prawie nie słychać, dlatego że silnik jest fantastycznie wyciszony. I widzimy większość tego, co tam się dzieje pod maską, tak naprawdę widzimy, nie słyszymy. Widzimy na obrotomierzu, jak mocniej naciskamy gaz, ok, czuć jakąś tam redukcję, czuć, że robi się 3000 obrotów, mocniej naciskamy gaz, robi się 4, 5, zaczyna się to auto zbierać i tak jak mówię, to nie jest rakietowe przyspieszenie, to jest samochód, który jest umiarkowanym sportowcem przy umiarkowanych przyspieszeniach, umiarkowanych prędkościach, ale w tym pełnym zakresie, w którym się czuje tak bardzo sportowo, jak on tylko potrafi, to wszystko, co on w tym zakresie prędkości i przyspieszeń robi, potrafi zrobić na drodze, jest w pełni tym, czego możemy oczekiwać od Subaru, czyli pełna kontrola nad autem, pełne wykorzystanie trakcji i napędu na wszystkie cztery koła.
Pełna współpraca, jeśli chodzi o układ kierowniczy i pełne czucie tego auta naprawdę w każdym wymiarze, więc jeśli o wrażenie z jazdy chodzi, to jest lepiej niż myślałem. Jest oczywiście tak szybko, jak to jest możliwe przy 170-konnym silniku, a jednocześnie to wszystko, co pozostaje, czyli układ kierowniczy, napęd na cztery koła i to fantastyczne wyważenie i zachowanie na drodze, to wszystko pracuje na to, żeby zapomnieć o tym, że to jest tylko 170 koni i cieszyć się tym, że mamy Subaru. W cenniku znajdziemy trzy opcje wyposażenia: GT za 28 tysięcy euro, bo Subaru podaje ceny w euro, za 30 tysięcy będzie GTS Comfort i za 32 500 GTS Sport. Z ciekawostek dodam, że wersja GT, ta podstawowa, jest dostępna tylko na indywidualne zamówienie. Widocznie Subaru wyszło z założenia, że nikt takiego golasa nie będzie chciał. Jeśli ktoś chce ceny w złotówkach, to na dzień dzisiejszy, po dzisiejszym kursie będzie to 118 tysięcy, 127 lub 137 tysięcy złotych za najdroższą wersję, czyli GTS Sport. I teraz popatrzcie, jak to szaleństwo księgowych, którzy przyjęli model koncepcyjny prawie bez zmian do produkcji seryjnej, przełożyło się na relację ceny za ten samochód do ceny za samochody konkurencji. Jeśli weźmiemy do porównania przykładowo popularny samochód, jakim jest Volkswagen Golf, wariant z napędem na cztery koła i z automatyczną skrzynią biegów, to z silnikiem diesla pod maską 2.0 TDI 150 koni zapłacimy za Golfa 20 tysięcy złotych mniej i to już w wysokiej wersji wyposażenia Highline. Z drugiej strony, jeśli pójdziemy w kierunku japońskiej konkurencji, może nieco większej konkurencji Mazda 6, większy bagażnik, kombi, napęd na cztery koła, silnik diesla pod maską 150 koni, również z pojemności 2.2, tylko to dostaniemy tam cenę 133 tysiące złotych i to będzie podstawowa, znaczy nie Sky Go, tylko Sky Motion, będzie to podstawowa, dostępna dla tej konfiguracji wersja. Jeśli natomiast chcemy kupić najwyżej wyposażoną wersję, czyli Sky Passion, to zapłacimy już ponad 160 tysięcy złotych. Ale przypominam, dostaniemy jednak o rozmiar większe auto. Możemy tak oczywiście porównywać, ale szczerze mówiąc do konfiguracji automat, napęd na cztery koła, segment kompaktowy i bagażnik, mamy tu dosyć ograniczone możliwości, więc zatrzymajmy się na tym. Jeśli macie własne pomysły, z czym ten samochód można zestawić i czy wypadnie on na plus, czy na minus, to zapraszam do komentowania. I jak podsumować takie auto? Wygląda jak Subaru, w środku jest jak Subaru, jeździ jak Subaru, pali jak Subaru, drogie jak Subaru. No wszystko jak Subaru, zapewne też wrażenie z długiej eksploatacji, nie wiem, po 100 tysiącach okaże się, że również jest to Subaru, bo będzie niezawodne i solidne. I z jednej strony to jest dobrze, z drugiej strony natomiast ten samochód w niczym mnie nie zaskoczył. Tak sobie go wyobrażałem i taki jest. Nie wiem, być może dlatego, że kiedyś sam jeździłem Subaru i czuję ten samochód potem, jak zajmuje miejsce od razu.
Być może dlatego, że ten samochód jest dokładnie tam taki sam, jak pokazano go jako niby auto koncepcyjne tam jakiś czas temu na targach samochodowych. Tak czy inaczej, wielkiego zaskoczenia nie ma. Jest nowy model, niby zajął miejsce między jednym segmentem a drugim segmentem, niby wypełnił jakąś niszę czy lukę, ale szczerze mówiąc, poskładane jest z takich tak dobrze znanych klocków, które widzieliśmy w innych samochodach, że tak jak mówię, nie ma jakiegoś wow. Po prostu jest nowy model Subaru. Czy to oznacza, że będzie ocena negatywna? Nie, bo Subaru nie można <laughs> ocenić negatywnie, mówię jak były Subarowiec. Natomiast chcę powiedzieć, że nie będzie prawdopodobnie, między innymi dlatego, że jest to drogi samochód, aż tak wielu takich samochodów na drogach, jak, nie wiem, w porównaniu do Golfa czy też Mazdy 6, o których wspominałem w porównaniu cenowym, ale być może właśnie dlatego, paradoksalnie, dla wielu kierowców będzie to optymalny wybór dla osób, które chcą jeździć czymś nietuzinkowym. A ten samochód niewątpliwie taki jest.
Na samym początku Levorg był przewidziany jako auto wyłącznie na rynek japoński. Na szczęście decyzja została zmieniona i teraz Europa również może jeździć tym modelem. A my w Autocentrum jeździmy tym modelem zaledwie parę tygodni po jego wprowadzeniu na rynek polski. Dziękuję za obejrzenie naszego testu i do zobaczenia w kolejnych. Nie zapomnijcie o subskrypcji.